Tematem naszego projektu jest wpływ działalności zawodowej, dydaktycznej i społecznej profesora Alfonsa Hoffmanna na rozwój Gródka i regionu. Projektem zajęli się uczniowie klasy siódmej z pomocą kolegów i koleżanek klas zero trzy pod kierunkiem nauczycieli.
Powodami wyboru tematu są stulecie uruchomienia elektrowni wodnej w Gródku, które skłoniło nas do pogłębienia wiedzy na temat naszego patrona, budowniczego elektrowni. Okrojenie zakresu tematycznego do czasu pobytu profesora Alfonsa Hoffmanna w Gródku. Chcieliśmy przekonać się, jak jego działalność wpłynęła na życie naszych przodków.
Celem naszego projektu jest zbadanie wpływu działalności zawodowej, dydaktycznej i naukowej profesora Alfonsa Hoffmanna na rozwój gospodarczy i społeczny Pomorza, a w szczególności Gródka i najbliższej okolicy.
Sposoby i formy pracy. Lektura publikacji w formie książkowej i ze źródeł internetowych. Spotkania, prelekcje, wywiady, doświadczenia fizyczne, wycieczki edukacyjne do Zakładu Hodowli Pstrąga w Żurze, Elektrowni Wodnej w Gródku. Wykonywanie zdjęć, nagrywanie filmów, przygotowanie prezentacji.
Podział grup i ich zadania. Grupa matematyczno-fizyczna miała na celu przedstawienie historii elektrowni w Gródku, wyjaśnienie zasad działania elektrowni wodnej, zbudowanie domowej mini elektrowni wodnej. Grupa przyrodnicza wskazanie przyczyn wyboru Gródka na miejsce lokalizacji elektrowni, przedstawienie działalności wylęgarni ryb przy elektrowni w Gródku, zaprezentowanie walorów krajoznawczo-przyrodniczych Gródka i okolicy. Grupa historyczna przedstawienie działalności profesora Alfonsa Hoffmanna, skupienie się na okresie pobytu w Gródku, wskazanie wpływu działalności zawodowej, dydaktycznej i społecznej na mieszkańców Gródka i okolicy, zaprezentowanie działalności fabryki grzejników elektrycznych w Gródku. Grupa informatyczna zebranie efektu pracy powyższych grup w formie prezentacji, dopracowanie prezentacji do wystąpienia publicznego, przygotowanie potrzebnego sprzętu na wystąpienie prezentujące efekt końcowy pracy. Natomiast grupa plastyczna wykonanie prac przedstawiających ciekawe miejsca w Gródku i okolicy, przygotowanie ekspozycji prac plastycznych, przygotowanie elementów dekoracji.
A więc zaczynamy!
Czy wiecie, że sami jesteście w stanie zbudować mini elektrownię wodną? Istnieje forma troci zwanej trocią grudecką. Gródek, mimo iż był maleńką wsią, miał w pewnym momencie kluczowe znaczenie dla rozwoju kraju. Naszą miejscowość odwiedziło trzech przedwojennych prezydentów. Najsłynniejsze polskie transatlantyki zaopatrywały się w sprzęty z grudeckiej fabryki i że po Czarnej Wodzie spływał kajakiem najwybitniejszy Polak, święty Jan Paweł drugi. A jeśli nie wiecie, to nasza w tym rola, żeby odpowiedzieć wam na te oraz wiele innych pytań.
Profesor Alfons Hoffmann to patron naszej szkoły, ale czym sobie na to zasłużył? Oto jego mocno skrócony życiorys. Urodził się dwunastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku w Grudziądzu, gdzie ukończył gimnazjum. Po studiach politechnicznych w Gdańsku wyjechał zdobywać doświadczenie zawodowe w Niemczech. Jednak już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wrócił do Gdańska, gdzie prężnie działał w towarzystwach śpiewaczych oraz w Polskim Towarzystwie Gimnastycznym Sokół. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku został oddelegowany do Torunia jako specjalista do spraw elektryfikacji Pomorza. Okres międzywojenny w jego życiu to przede wszystkim dokonania jako dyrektora Pomorskiej Elektrowni Krajowej Gródek w zakresie elektryfikacji Pomorza. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym zaczął pracę dydaktyczną i naukową w Gdańsku, a jego imponujący dorobek przypieczętowany został tytułem profesorskim. Hoffmann jeździł z wykładami, należał do wielu krajowych i międzynarodowych organizacji gospodarczych, technicznych oraz naukowych. Zmarł trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Gdańsku i tam został pochowany na cmentarzu Srebrzysko w kwaterze profesorów.
Dolina rzeki Wdy nie jest formą utworzoną wyłącznie przez rzekę. Początków jej należy szukać przed kilkunastoma tysiącami lat. Wtedy to wody roztopowe lądolodu skandynawskiego odpływały na południe, żłobiąc między innymi dolinę, którą dziś wykorzystuje Wda. Działo się to podczas zlodowacenia północnopolskiego, zwanego też zlodowaceniem bałtyckim. Wda i jej siostra Brda, jako jedne z nielicznych rzek, płyną z północy na południe.
Wda często tworzy zakola. Takie sześciokilometrowe zakole zauważyli i postanowili wykorzystać Prusacy do budowy elektrowni wodnej. Dlaczego właśnie tutaj? Ponieważ tereny były o dużym zalesieniu. Opady były wystarczające, około pięćset pięćdziesiąt milimetrów rocznie. Był równomierny przepływ wody, bez znacznych jej wahań. A co najważniejsze, naturalny spad wynosił aż sześć metrów, a po przegrodzeniu rzeki zaporą i spiętrzeniu wody uzyskano dodatkowe dwanaście metrów, łącznie osiemnaście metrów spadu, co stanowiło wręcz idealne warunki do wybudowania elektrowni wodnej. A w miarę szybkiemu postępowi prac sprzyjała też bliskość węzła kolejowego w Laskowicach Pomorskich, dzięki któremu szybko przywożono potrzebne materiały i urządzenia.
Polacy tuż po odzyskaniu niepodległości przyjęli za sprawę najwyższej wagi zapewnienie odradzającej się ojczyźnie niezależnych źródeł energii. Profesor Alfons Hoffmann zdawał sobie z tego doskonale sprawę. Już prawie sto lat temu powiedział: tyle wolności, ile niezależnych źródeł energii. Bez energetyki państwo polskie upadnie. Słowa te są niezwykle aktualne, zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy większość krajów zmaga się z kryzysem energetycznym i ekonomicznym.
Trzeba zacząć od tego, że energia pozyskiwana w gródeckiej elektrowni jest energią odnawialną pozyskiwaną z wody.
Woda obecna jest w glebie, roślinach, atmosferze i lodowcach. Energia promieniowania słonecznego powoduje nieustanne parowanie wody, czyli przechodzenie ze stanu płynnego w gazowy. Woda ze zbiorników wodnych, gleby i roślin ulatuje w ten sposób do atmosfery. Para wodna w atmosferze następnie się skrapla i w wyniku działania siły grawitacji powraca na Ziemię w postaci opadów atmosferycznych. W ten sposób funkcjonuje nieustanny obieg wody w przyrodzie, będący źródłem łatwej do pozyskania energii odnawialnej. Najłatwiej jest ujarzmić energię wody spływającej pod wpływem grawitacji z terenów wyższych do niższych, czyli energię rzek. Ludzie wykorzystują tę energię już od tysięcy lat. Koła wodne napędzające dawne młyny zostały współcześnie zastąpione przez turbiny napędzające generatory prądu elektrycznego.
Hydroenergetyka zaspokaja obecnie szesnaście procent światowego zapotrzebowania na energię elektryczną. Większość elektrowni wodnych do swego funkcjonowania potrzebuje przegradzającej rzekę zapory spiętrzającej wodę. Są to niejednokrotnie ogromne budowle, których wysokość dochodzi do trzystu metrów. Im wyższa zapora, tym większe powstaje ciśnienie wody, co przekłada się na moc elektrowni.
Już w tysiąc dziewięćset czternastym roku Niemcy rozpoczęli budowę kanału. Prace szły wolno ze względu na brak pieniędzy przez prowadzenie pierwszej wojny światowej. Do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wybudowano fundamenty hali maszyn, wykopano kanał i zaczęto budować zaporę. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku odzyskaliśmy nasze ziemię, został tu oddelegowany profesor Alfons Hoffmann, który ukończył budowę elektrowni. dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku prezydent drugiej Rzeczpospolitej Polskiej profesor Stanisław Wojciechowski uroczyście uruchomił elektrownię.
Oprócz prezydenta Wojciechowskiego Gródek wizytowali prezydent Ignacy Mościcki oraz G. Narutowicz, jeszcze jako minister robót publicznych.
Zasługą Alfonsa Hoffmanna było opracowanie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku pierwszego planu elektryfikacji województwa pomorskiego, zwanego Małym Programem Gródka. Turbiny są sercem elektrowni. Elektrownia posiadała wtedy dwie turbiny Francisa. Nazwa pochodzi od nazwiska jej twórcy. Sprzęgnięte z generatorami o łącznej mocy dwa i pół megawata. W turbinie Francisa w odróżnieniu od innych turbin wirnik ma inny kształt i budowę, a łopatki wirnika są nieruchome. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku uruchomiono trzecią turbinę. Elektrownia osiągnęła wówczas moc trzy i pół megawata i była największą hydroelektrownią w Polsce. Prąd z elektrowni w Gródku był dostarczany między innymi do Torunia, Grudziądza, Chełmna i Świecia, a w końcu na potrzeby nowo powstającego miasta portowego Gdyni.
Obecnie w elektrowni Gródek nadal pracują trzy turbiny Francisa, które średnio w zależności od pory roku wytwarzają moc trzy i pół megawata.
Poznaliśmy już historię powstania elektrowni w Gródku. A teraz popatrzcie, jaka jest zasada działania elektrowni wodnej.
Od dawnych czasów ludzie wykorzystywali energię, jaką niesie ze sobą woda. Odpowiednio ustawione koło młyńskie pobierało energię z wody i wykorzystywało ją do mielenia zboża. Mogło być też wykorzystywane do innych prac. W dzisiejszych czasach energia wody zamieniana jest na prąd elektryczny w elektrowniach wodnych. W takiej elektrowni turbinę obraca ruch wody. Woda, aby poruszyć turbinę i generator, musi spadać z dużej wysokości, podobnie jak w wodospadzie. Najpierw trzeba więc spiętrzyć wodę w rzece, czyli przegrodzić rzekę zaporą. Powstaje wtedy jezioro zaporowe, czyli zapas wody dla elektrowni. Wewnątrz zapory jest szeroka rura, której nie widać z zewnątrz. Przez nią z jeziora zaporowego spada woda na turbinę, która zaczyna się obracać i napędza generator.
Wykorzystując tę wiedzę, zbudowaliśmy w domu mini elektrownię wodną.
Chcielibyśmy przedstawić doświadczenie stworzone na potrzeby naszego projektu. Będzie ono pokazywało, jak zbudować mini elektrownię wodną. Zapraszamy!
Doświadczenia potrzebujemy wiatraczka od komputera oraz miernika napięcia elektrycznego.
Teraz miernik wskazuje około stu miliwoltów. Kiedy zwiększymy wysokość wody, będzie wskazywać on około trzysta pięćdziesiąt miliwoltów.
Jako ciekawostkę pokażemy Wam, ile gospodarstw domowych może skorzystać z energii wytwarzanej w elektrowni w Gródku. Jeżeli jedno gospodarstwo domowe zużywa rocznie średnio dwa tysiące kilowatogodzin. Żeby to obliczyć, należy wykonać następujące działania. Z tych obliczeń dowiedzieliśmy się, że przy pełnej mocy elektrownia w Gródku może zasilić w prąd piętnaście tysięcy trzysta trzydzieści gospodarstw domowych, czyli prawie tyle, ile gospodarstw domowych posiadają łącznie gminy Drzycim, Osie, Lniano, Nowe i Świecie.
Prawo wodne nakazywało budującym hydroelektrownie z zaporami wybudowanie przepławki. W razie braku możliwości technicznych nakazywało coroczne zarybianie wód. U nas wybudowanie przepławki było niemożliwe ze względu na spad, który wynosił aż osiemnaście metrów, dlatego slajd jest przekreślony. A co to przepławka? Przepławka to taki ciek wodny obok elektrowni, umożliwiający przepłynięcie ryb z dolnego do górnego biegu rzeki na tarło. Profesor Alfons Hoffmann zaprojektował wylęgarnię ryb, która powstała tuż przy kanale derywacyjnym i elektrowni. Oczywiście profesor Hoffmann zrobił to z wielkim rozmachem, bo była to jedna z największych i najnowocześniejszych wylęgarni na Pomorzu i Wielkopolsce. Ta najnowocześniejsza wylęgarnia była wyposażona w duże wanny lęgowe, aparaty wylęgowe w formie szklanych słojów, które pozwalały na wylęg i podchów około jednego miliona ikry pstrąga potokowego lub dwóch milionów ikry siei w sezonie. Na początku w wylęgarni hodowano narybek siei i pstrąga. W czasie wojny wylęgarnia była nieczynna, a po wojnie hodowano jeszcze narybek szczupaka i węgorza. A czym karmiony jest narybek w wylęgarni? O tym dowiedzieliśmy się w zakładzie hodowli pstrąga w Żurze, gdzie udaliśmy się na wycieczkę.
Obecnie zarybianiem akwenu gródeckiego zajmuje się Polski Związek Wędkarski, Okręg Bydgoszcz, Koło Okoń w Gródku. Zalew zarybiany jest narybkiem wiosną i jesienią, kiedy temperatura wody wynosi od ośmiu do dziesięciu stopni. W tym roku zalew zarybiany był narybkiem sandacza, karpia oraz szczupaka. Pozytywnym efektem ingerencji człowieka w wodne środowisko naturalne było wykształcenie się troci gródeckiej. W artykule Juliusza Nowickiego w Echu Borów Tucholskich czytamy: Troć w Zalewie Gródeckim odcięta jest od wędrówek elektrowniami w Gródku i Żurze i stworzyła formę zwaną trocią gródecką. Różni się ona od troci jeziorowej sino-niebieskim tyłem głowy. Rzeka Wda to też miejsce wypoczynku i rekreacji. Popularyzował je profesor Alfons Hoffmann, z którego inicjatywy w Gródku w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku powstał klub kajakowy Wda. Stowarzyszenie, które prowadziło aktywną działalność turystyczną, miało dużą ilość sprzętu wodnego, około pięćdziesięciu kajaków, własny strój galowy i zawołania.
Po zdrowie, piękno i swobodę, wszyscy na wodę!
Gródczanie kontynuują tą tradycję poprzez organizowanie i uczestniczenie w spływach kajakowych. Najpopularniejszymi szlakami kajakowymi są odcinki Błędno Stara Rzeka Tleń, Żur Gródek oraz Gródek Kozłowo. Trasy te posiadają malowniczy krajobraz, są dosyć spokojne, chociaż miejscami trudne do pokonania, ponieważ rzeka ma tam charakter górski.
Warto też wspomnieć, że naszą miejscowość w lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku podczas spływu kajakowego odwiedził jeszcze jako ksiądz Karol Wojtyła, późniejszy papież święty Jan Paweł drugi.
Na pamiątkę pobytu Karola Wojtyły w naszej okolicy na papieskich Łączkach postawiono w Gródku obelisk z tablicą informującą o tym wydarzeniu, a w Leosi drewnianą kapliczkę z figurą świętego Jana Pawła drugiego i napisem: Ja tam u was byłem, pilnujcie mi tych szlaków.
Z inicjatywy profesora Alfonsa Hoffmanna i jako wotum wdzięczności w piętnastą rocznicę uruchomienia elektrowni Gródek i dwudziestą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę postawiono na wodach zalewu figurę Matki Bożej, zwanej Gwiazdą Morza, czyli Stella Maris. Miała chronić Gródek, jego mieszkańców, elektrownię i kajakarzy pływających po Wdzie.
Przez Gródek wiodą też wytyczone przez P T T K szlaki turystyczne. Żółty szlak pieszy Alfonsa Hoffmanna oraz zielony szlak rowerowy księdza doktora Bernarda Sychty. Niedaleko stacji kolejowej Leosia, gdzie kończy się żółty szlak pieszy, znajduje się trzeci co do wielkości w Polsce głaz narzutowy, zwany Kamieniem Świętego Wojciecha bądź Kamieniem Diabelskim. Wraz z rozwojem szlaków odnowiona została plaża i baza turystyczna do rekreacji i wypoczynku nad Zalewem Gródeckim, z której korzystają mieszkańcy oraz turyści.
Zastanawiacie się może, co jeszcze przyciągało ludzi do Gródka, bo że piękno przyrody to nie ulega wątpliwości. Profesor potrafił wykorzystać walory krajobrazowe, by jednocześnie pokazać elektrownię i zapoznać z ofertą powstałej w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku fabryki grzejników elektrycznych, która wykonywała nie tylko urządzenia grzejne, ale także sprzęty gospodarstwa domowego, urządzenia dla przemysłu, rolnictwa i transportu. W najlepszym okresie działalności zatrudniała ponad pięciuset pracowników. Była więc jedną z największych w okolicy.
Slajd przedstawia produkcję fabryki w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Produkowała niezawodne i w stosunku do podobnych produktów sprowadzanych z zachodu dużo tańsze urządzenia dla przemysłu, na przykład kotły do gotowania, wirniki, piecyki do wypalania matryc, grzejniki do wagonów kolejowych, kotły do kleju. Sprzęty gospodarstwa domowego, takie jak żelazka, kawiarki, imbryki, czajniki, nagrzewnice, tak zwane słoneczka, kuchenki, piekarniki, bojlery. Produkowano też kompletne kuchnie i sprzęty grzejne dla firm i instytucji. Na przykład polskie transatlantyki były wyposażone w sprzęty z gródeckiej fabryki.
Pamiętać należy, że na początku dwudziestego wieku ludzie bali się elektryczności, dlatego trzeba ich było do niej przekonać. Zwłaszcza gospodynie domowe. W związku z tym organizowano kursy gotowania na kuchenkach elektrycznych, oczywiście w garnkach z gródeckiej fabryki. Wydawano też broszury informacyjne oraz czasopismo, na przykład Kuchnia elektryczna, poświęcone racjonalnej gospodarce domowej z przepisami i poradami kulinarnymi.
Salony firmowe działały w dużych polskich miastach Gdyni, Pucku, Toruniu, Grudziądzu, a także w Warszawie. Produkty prezentowano na targach i wystawach w kraju, Grudziądzu, Poznaniu, Krakowie i poza jego granicami na targach w Berlinie czy w Stanach Zjednoczonych. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym po Polsce kursował specjalny pociąg wystawienniczy.
Profesor Hoffmann jako gorliwy chrześcijanin zadbał też o elektryfikację kościołów, na przykład kościoła w pobliskim Drzycimiu. A że był człowiekiem mądrym i przedsiębiorczym, wiedział, że to pomoże w przekonaniu do elektryfikacji rzesze wiernych. W elektrowni organizował nawet zjazdy dla księży w tej sprawie. Niezwykła wręcz dbałość o jakość produktów wymagała ciągłej kontroli wytrzymałości materiałów i urządzeń. Przy fabryce powstały najnowocześniejsze w Polsce laboratoria, które odwiedzali studenci i profesorowie politechnik oraz fachowcy i naukowcy z kraju i z zagranicy.
Przy elektrowni działała również szkoła, która kształciła elektryków, ślusarzy, murarzy oraz dokształcała inżynierów. Wychodzili z niej cenionej klasy fachowcy słynący z rzetelności, uczciwości i kompetencji. Znani absolwenci to profesor Kazimierz Kopecki, rektor Politechniki Gdańskiej, poseł na Sejm oraz inżynier Tadeusz Gede, powojenny minister handlu wewnętrznego i wicepremier.
Ten niezwykły człowiek zmienił nie tylko oblicze polskiej energetyki, ale także życie prostych robotników, zakładając amatorski teatr, ochronkę dla dzieci, stołówkę pracowniczą, powołując zakładową jednostkę straży pożarnej czy budując mieszkania dla pracowników.
Liczne dowody pamięci w postaci obelisków, nazw ulic, tablic pamiątkowych czy patronatu nad naszą szkołą wskazują niezaprzeczalnie, że działalność Alfonsa Hoffmanna wpłynęła na życie mieszkańców Gródka i okolicy nie tylko za czasów drugiej Rzeczpospolitej, ale oddziałuje nadal, mimo upływu czasu.
Profesor był wybitnym energetykiem, dydaktykiem, naukowcem, a przede wszystkim dobrym człowiekiem i patriotą, dbającym o rozwój kraju i polskiego społeczeństwa.
To człowiek renesansu, który wyprzedzał swoje czasy niemalże w każdej dziedzinie swej działalności. Jego życiorys i owoce pracy imponują i inspirują.